Zanim został rozstrzygnięty konkurs, zanim dostaliśmy informację o tym, że mm, będziemy mieli środki z K P O, my jako zarząd podjęliśmy niesłychanie trudną decyzję, tak? Nie mając pewności, nie mając pewności co do tego, czy te środki będziemy mieli, nie mając pewności, jak zostanie rozstrzygnięty nasz, nasza propozycja inwestycyjna w zakresie K P O, podjęliśmy działania, które polegały na tym, że założyliśmy, że te środki na pewno w tej wysokości dostaniemy. I ku naszej radości rzeczywiście te wnioski zostały bardzo pozytywnie rozstrzygnięte. W piątek otrzymaliśmy gotową umowę, podpisaną już przez panią minister zdrowia, panią Izabelę Leszczynę. No i w dniu dzisiejszym chcemy na państwa oczach podpisać również jako zarząd szpitala tą umowę i chcemy niezwłocznie odesłać do Ministerstwa Zdrowia. Dla nas to jest bardzo ważny dzień, bardzo ważny moment dla wszystkich pacjentów naszego szpitala. To są środki z K P O, to są środki, które jednorazowo w takiej wysokości do naszego szpitala nigdy nie wpłynęły i to spowoduje, że my w sposób radykalny poprawimy jakość ochrony zdrowia.
Bardzo się cieszę, bo na bardzo wiele wniosków ten nasz wniosek został oceniony na czwartym miejscu. To oznacza, że te nasze służby też techniczne, administracyjnie bardzo, bardzo dobrze pracują, a to, co zrobimy, będzie pomagało naszym medykom ratować życie i zdrowie naszych pacjentów. My podjęliśmy decyzję o dwóch ważnych inwestycjach kubaturowych. To jest budowa sali, powiększenie sali operacyjnej i to jest niemal czterdzieści milionów złotych, plus zakład medycyny obrazowej, który budujemy, także to jest następna kubatura. Ona jest o tyle ważna dla nas, że pacjenci, którzy dzisiaj przychodzą na tomograf, rezonans czy rentgen, wchodzą do głównego budynku szpitala, idą na pierwsze piętro, tam się rejestrują i tam te badania są wykonywane. Po zakończeniu tej inwestycji pacjenci z zewnątrz szpitala, podobnie jak do naszego laboratorium, będą mogli wejść. Nie będą musieli wchodzić do głównego budynku szpitala, czyli lepiej wyposażony zakład i bardziej dostępny dla naszych pacjentów, plus oczywiście do tych inwestycji kubatorowych jest cała masa sprzętu, który będzie służył naszym pacjentom onkologicznym.
Zostaliśmy zaproszeni do sekcji trzeciej, czyli przedstawienia standardów podniesienia jakości w ochronie zdrowia. Ja tutaj przedstawiałam projekt podawania leków do zgłębników enteralnych na podstawie doświadczeń własnych u pacjentów intensywnej terapii. Towarzyszył mi profesor Czuczwar, który przedstawiał również bardzo ciekawy temat A I, czyli sztuczna inteligencja w intensywnej terapii. Nasze prelekcje spotkały się z bardzo dużym zainteresowaniem. Moja prelekcja zakończyła się wyróżnieniem i zwycięstwem, bo okazało się na miejscu, że bierzemy udział w konkursie. Projekt polegał na tym, Żeby uniknąć błędów w tym procesie, czyli kruszenia, miażdżenia leków o przedłużonym uwalnianiu, które kruszone być nie mogą, bo wówczas mamy nieefektywną terapię. Apteka całkowicie przejęła ten proces u pacjentów intensywnej terapii. Co nam to daje? Dla lekarzy i pacjentów to przede wszystkim bezpieczeństwo i pewność efektywnej farmakoterapii, co to daje pielęgniarkom niesamowitą oszczędność czasu i również efektywność terapii. Apteka została w ciągu kilku ostatnich lat wyremontowana, zaopatrzona w dwie nowe pracownie. Pracownia receptury została również zaopatrzona w nowoczesne komory laminarne. To wszystko pozwala nam gonić standardy i, i gonić jakość.